Witajcie, moi drodzy, w świecie Diablo 3. Tym razem jesteśmy w zachodniej Marchii, ostatniej mapce, gdzie wykonamy zlecenia. <clears throat> Wcześniej wykonywaliśmy zlecenia w akcie czwartym, teraz będzie akt piąty. Zobaczmy, jakie mamy zadania. A więc tak, pole bitewne wieczności, zlecenie dywersja. O, zabij Maltaela, to będzie ciekawe. Forteza Pandemonium, poziom drugi. Zabij Teodozję Burę. Zlecenie Dar Ratmy oraz dzielnica gminu Spuścizna Czarnego Króla. No, <clears throat> prezentuje się dość ciekawie. Proponuję tutaj zacząć wyjątkowo od wisienki na torcie, jakim jest Maltael, gdyż ten przeciwnik zawsze mi sprawiał sporo problemu. No to jedziemy. Wspólnie z wami zobaczycie nowy build w akcji przeciw Maltaelowi. Też ciekawa sprawa. Dobra, co my tu mamy? Okay. W sumie przeciwnicy już tutaj nie stanowią jakby większego wyzwania.
Nasza zasłużona nagroda!
Jak sami widzicie, sprawnie to nam idzie. W następnym odcinku postaram się tutaj omówić wami wspólnie ten build i go wam przekazać. Naprawdę bardzo dobry, chwalę go sobie. To jest, szczerze wam powiem, najlepszy build, jaki tutaj grałem w sumie. Taki najbardziej konkretny. A, z księgi tutaj się raczej nic nie dowiemy, bo już wcześniej przeczytałem, ale fajne są te dialogi, wam powiem, z tych ksiąg. Fajnie się je słucha. Dobre głosy tutaj dali polskie. Uważam.
Potrzeba więcej czasu.
No i proszę Państwa, zbliżamy się do naszego głównego bossa. Najlepszego z całej gry. Trzeba będzie uważać, oj trzeba. Aj, aj, aj. To jest to, co wam mówiłem kiedyś. On potrafi nawet jednym hitem <clears throat> zabić.
Nie jestem jeszcze gotów.
Koniec jest nieuchronny. Nie ma innego wyjścia.
Aj, aj, aj. Widzę, ciężko.
Koniec jest nieuchronny.
No i widzicie, taka chmura. Rozpoczął się drugi etap walki i już na dzień dobry ta chmura. To jest wam powiem bardzo nieuczciwe, moim zdaniem.
Bo nawet nie dało się nigdzie skręcić, nie dało się uciec, a to już na dzień dobry pocałował nas chmurą. A ta chmura naprawdę odbiera życie bardzo.
Koniec jest nieuchronny. Śmierć jest poza twoim zasięgiem.
O proszę, tu już o wiele łatwiej. No ale sami musicie przyznać, że potrafi podnieść ciśnienie. Wkurzające ma te ataki. Potrafi z jednym ciosem dosłownie. Gdyby nie ta duchowa wędrówka, wyprawa, to nie byłoby łatwo. To jest bardzo dobra umiejętność. Właśnie duchowa wędrówka. Opuszczasz swoje ciało i wchodzisz do krainy duchów na 2 sekundy. W krainie duchów możesz się swobodnie poruszać. To tu mam wyprawa, wydłuża czas działania duchowej wędrówki do 3 sekund. Super sprawa, wam powiem. Przez 3 sekundy jesteśmy nieśmiertelni. I to nam daje pole, żeby uniknąć jego ataków. Chociaż przez te 3 sekundy i potem tak uciekać między. Naprawdę jeden z takich najbardziej wkurzających przeciwników, powiem, Maltael, ale już go mamy za sobą. Teraz idźmy na kolejne zlecenia. Może na te pole bitewne wieczności. Sprawdźmy, co to jest.
Przekleło cię zło.
Powiem wam teraz te dalsze zadania, jak już poza Maltaelem, to jest sielanka. W zasadzie, gdyby tak pomyśleć,
Nefalemie, tutaj!
to tylko Maltael jest tutaj takim najbardziej wkurzającym przeciwnikiem w moim odczuciu.
Znaleźliśmy starożytną machinę oblężniczą. Za jej pomocą odciągniemy stwory Maltaela od tarana. Lecz nie możemy zarazem walczyć i jej naprawiać. Chroni nas, gdy będziemy pracować.
Okej.
Atakują mnie! Pomocy! Atakują mnie! Pomocy!
Zabij tę bestię! To powinno odegnać. Trafiliśmy, jesteś szlachetnym wojownikiem. Z dumą walczymy u twego boku.
No proszę Państwa, i wielka kusza naprawiona. Aha, ciekawe. Dobra. Sprawdźmy zatem, jakie jest kolejne zadanie. W sumie już dwa za nami. To może zabij Teodozję Bur. Zobaczmy, co to jest. Lub kto to jest.
Uderzam celnie.
Aha, i zanim ją tego, to musimy jeszcze 100 przeciwników. No, z naszym buildem to będzie raz, dwa.
Pora umierać.
Ja zaraz... Odejdź!
Ciekawe, gdzie jest ten boss? A nie, w sumie chyba już go sprzątam. Powiem wam, ten build jest tak świetny, że nawet no jak przecinak jeden, no nawet nie czuć,
I jeszcze raz!
że po prostu jest, no nie ma oporu w zasadzie. Jedyny opór to był właśnie Maltael. A tak to light. Ale też trzeba wziąć pod uwagę fakt, że gram na co naprawdę najwyższej udręce, ale mój bohater jest mocno rozwinięty. Ma już ponad 900 paragonów, 904 na obecną chwilę. Zniszcz więzienia śmierci. Zlecenie dar Ratmy. Takie bardziej pod nekro zadanie.
Jeszcze trochę czasu.
Okej, tu widzę następne.
Potniemy ich na plasterki. Cóż za potworne stworzenie.
O, widzę następne. 3 z 5 już. No i ciekawe, gdzie będzie ostatni. 4 z 5. Czekajcie, tu coś widzę.
Nie jestem jeszcze gotów. Pora umierać. Jeszcze trochę czasu.
Jakaś buława. No i ciekawe, gdzie jest ten ostatni punkt. Gdzieś widzę dobrze ukryty.
Potrzeba więcej czasu.
A, pewnie będzie po drugiej stronie. O, już się pokazało, gdzie trzeba iść. Powiem wam, rozległy ten cmentarz.
Przekleło cię zło.
No i mamy już ostatni. Ok, zlecenie wykonane. Zobaczmy, co będzie teraz. Ostatnie zadanie. Zlecenie spuścizna Czarnego Króla, dzielnica gminu. No to zobaczmy. Też księga już przeczytana była.
Ja zaraz... Odejdź!
Fajne jest to Manitu, wam powiem. To nad moją głową. Tak sobie tak losowo pociski wystrzeliwuję w różne strony. W zasadzie mogę biec i to rozwala za mnie, robi za mnie robotę. Fajna sprawa. Dlatego ten build jest tak fajny. W następnym odcinku naprawdę go omówię.
Nie jestem jeszcze gotów.
Warto, byście się o nim dowiedzieli. Oczywiście ci, kto jeszcze nie wie, no bo myślę, że ten build już dość bardzo znany.
Duchy mi pomagają.
Ale warto go przedstawić mimo wszystko, uważam. O, kogo my tu mamy? Zwędzijucha.
Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maszkarą.
No i jesteśmy. Widzę jakaś czasówka. No, poszło sprawnie. W nagrodę zdobyliśmy nie jedną, a dwie skrzynie. Ale widzę przedmioty raczej takie sobie. No okej, to wracamy do Tyraela po nagrodę.
Wracam do miasta.
Twój uczynek zasługuje na nagrodę. Proszę, przyjmij to.
A dziękuję.
Ukończyłeś już tutaj wszystkie zlecenia, lecz więcej czeka na ciebie w innych krainach.
No okej, zobaczmy, jakie prezenty nam dał Tyrael za wykonane zadania. O, woda święcona zachodniej Marchi 22 sztuki. To jest dobre. Ciekawe jakie pierścienie. Spodnie jakieś.
Moje sakwy są przepełnione.
O, muszę tutaj trochę wyczyścić ekwipunek. Zidentyfikujmy wszystkie te przedmioty za pomocą księgi Keina. I zobaczmy, co my tu mamy ciekawego.
Loracie?
Tak?
Dlaczego wciąż spoglądasz na Kadalę?
Obrączka pandemonium, obromowanie.
Upewniam się tylko, czy nie planuję niczego podejrzanego.
Wrogowie, którzy zginą pod wpływem wystraszenia, wybuchają, zadając 800% obrażeń od broni i sprawiają, że inni przeciwnicy uciekają przerażeni. To jest ciekawe. Te takie zwykłe przedmioty możemy się pozbyć. To chyba też już mam. Zresztą sprawdzę w skrytce.
O, twoja zatruta strzałka oraz zatruta strzałki twoich fetyszy przebijają teraz cele i zadają dodatkowe 407% obrażeń. To zobaczmy, czy mamy, bo nie wiem, nie pamiętam. Sztylet strzałek. Sprawdźmy, czy już mamy. A mamy nawet z obramowaniem, czyli ulepszoną wersję. Dobra, czyli to mogę przetopić. Obrączka Pandemonium. Sprawdźmy, czy mamy. Nie mamy, to sobie weźmijmy. A pierścień pustki? Mamy, ale gorszy. To ten wymieńmy z tym obramowaniem. Dobra. Tu jakaś strona kultysty. Dobra. Okej. To możemy oddać. No okej, moi drodzy, więc to by było w zasadzie na tyle. Zlecenia już mamy za sobą. Najwięcej trudności w zasadzie sprawił nam tradycyjnie Maltael. Sami widzieliście, że w zasadzie jeden jego atak i zgon. Także za którymś razem dopiero się go udało pokonać. Dużo czasu straciliśmy również na cmentarz cierni wrzosów. Jak odszukiwaliśmy te naczynia, pojemniki, czy zwał jak zwał, a reszta poszła gładko. No okej, to ja się już będę z wami powoli żegnał. Tak jak wam obiecałem, w następnym odcinku wspólnie z wami omówię ten build. Ten set Mundunugu. Bardzo, bardzo efektywny set. Przedmioty dodatkowe też wam tutaj dokładnie omówię, bo one się tutaj przydają bardzo. Umiejętności też sobie omówimy, jakie użyć, żebyście mieli gotowe rozwiązanie. No okej, także dziękuję wam za dzisiaj. Do następnego odcinka. Cześć!